I nasze drugie śniadanko dzisiaj. Jajko smażone z awokado, tutaj jest pasta dla Mikołaja na chlebek i herbatka. Dla mnie i dla Kacpra, bo my akurat chcieliśmy. Kacprek przyszedł z dworu i jest y, po prostu mu zimno. Mi tak samo. Jeśli coś jecie, to życzymy Wam smacznego i bierzemy my się za wcinanie śniadanka, bo lecimy jeszcze z powrotem na podwórko. Mamy tam kilka rzeczy do zrobienia.
Jesteśmy w mieście i słuchajcie, zobaczcie. Puściutko! Jesteśmy bez chłopaków. Te dwa małe stworki zostały z babcią. Z tego względu, że przyjechaliśmy z moim mężem na takie zakupy, ale tak gdzieś wpadamy, wypadamy na szybkiego i wyciąganie po prostu ich z fotelika co pięć minut, co chwilę, wkładanie, ściąganie kurtek, zakładanie, wiecie, dla nich po prostu, a szczególnie dla Mikołaja to będzie męczące. Także mamy dzisiaj labę. <laughs> No, okej. Ja kończę. Coś wam może nagram, pokażę. Jest mój mąż. Przywitaj się.
Siema.
No i jedziemy pozałatwiać wszystkie, wszystkie, wszystkie sprawy, które musimy dzisiaj ogarnąć.
Co?
Nic, mówię, że jedziemy załatwić sprawy. I jesteśmy bez chłopaków. <laughs>
W końcu.
No. Dla nas to jak po prostu, och.
Żebyście wiedzieli.
No.
Instytut Radości.
Tak.
<laughs> Nikt nie jęczy, nie marudzi.
No. Kto ma dzieci, ten wie. No i kochani, my jesteśmy pod ubezpieczalnią. Tam jest ubezpieczalnia. Mój mąż poszedł się zapytać, słuchajcie, czy bez polecenia tego przekazu, czy ubez- zapłaci ostatnią tą ratę, wiecie, za ubezpieczenie. Bo my kupowaliśmy ten samochód i on był z wykupionym takim ubezpieczeniem na ileś tam rat. Także teraz przyszło właśnie, że musimy zapłacić. No i mój mąż poszedł, bo zapomniał tej kartki i będzie się pytał. No. A wiecie, co chciałam wam powiedzieć, że u nas w takiej małej miejscowości, bo to jest mała miejscowość, e, otworzyli lodowisko. <laughs> Boże, jak się dowiedzieliśmy, to radość ogromna, bo nasze chłopaki będą mogli iść, y, spróbować, zobaczyć, jak to jest. E, jakby im to fajnie szło, e, to fajnie by było kupić rolki każdemu i byśmy sobie pojeździli e, u nas e, na wsi w rolkach.
No i zobaczymy. Ale dzisiaj zaczynają, dzisiaj ruszają z otwarciem i właśnie nie wiemy, czy dzisiaj pojedziemy, czy jutro. Zobaczymy, jak to będzie. Z tego względu, że boimy się, że będzie dużo, dużo osób dzisiaj. I trochę boimy się ze względu na Mikołaja, żeby go tam, wiecie, te osoby nie stratowali, jednak go trzeba pilnować. On jest taki, że wiecie, wszystko go interesuje. No i zobaczymy. Zaczyna padać deszcz, co mnie nie cieszy za bardzo. Bo dzisiaj, tak wiecie, do Biedronki tylko na chwilę po jakieś zakupy. I ten, i... I tak bardziej mamy właśnie wysiadanie, wsiadanie samochodu, jak teraz, o, mój mąż poszedł. E, potem idziemy do naszego budowlanego. Weźmiemy, zobaczymy farby. Bo kupowaliśmy do tej pory w Castoramie farbę i tą samą znaleźliśmy tutaj u nas. Mamy nadzieję, że jeszcze będzie. Ale jechać specjalnie tyle kilometrów do Castoramy, bo mamy bardzo dużo, około stu kilometrów, no to nam się nie opłaca, bo to jest tak, raz koszt paliwa, dwa, u nas to by było tak, że gdzieś jeszcze byśmy przy okazji jechali, coś byśmy musieli załatwić i po prostu coś zjeść, no bo na tyle godzin to już jednak liczymy, wiecie co, jakiś tam posiłek. No i, i się nie kalkuluje, bo mówię, co chcemy, bo całą puszkę, wiecie co, straciliśmy na ten prototyp <laughs> tej ściany. No i tak yy, dużo poszło, ale z tego względu, że malowaliśmy, poprawialiśmy, nie wiedzieliśmy, jak to wyjdzie. No i, yy, no i cała puszka poszła po prostu, na ile? Na trzy płyty. No i teraz tak podejrzewam, że jak kupimy, no to mniej tej farby powinno iść, bo już wiemy, jak, jak będziemy malować, ile warstw położymy i takie tam. Dlatego zobaczymy. Okej, kończę, bo tutaj jest bardzo dużo ciekawych ludzi, co ja robię. I tak mówię, tutaj jakaś pani czy pan, nawet nie patrzyłam, wyjeżdżała, tutaj pani obok siedzi w samochodzie, także co, odzywam się do Was później.
Kochani, standardowo jak były zakupy, to i jest u nas haul zakupowy, spożywczy. I słuchajcie, byliśmy w Lidlu, w Biedronce i chyba wszędzie. Nie wiem, czy coś ze Stokrotki. A, ze Stokrotce byliśmy po jedną rzecz, po tygryski, tak jak zawsze. Czyli mamy jajka, jak zawsze. Kary, kurkuma nam się skończyły. Także kupiliśmy. Tu mamy cebulkę zapiekaną. Słuchajcie, mój mąż nie wyobraża sobie makaronu po chińsku bez tej właśnie cebulki, dlatego musi być. Tu są orzechy.
Jednego sobie skubnę. Także tak. Energetyki Tiger, tata już sobie jednego wypił. Tutaj śmietanka. Tu mamy mleko. Mleko. Tu mamy kubusia. Jabłuszka. Tu właśnie cytryski. Tu je przerzucę. Tu mamy groch. Będzie grochówka. Ale jeszcze nie wiem kiedy. Nie wiem, czy w najbliższym czasie, czy trochę później. Tu mamy płatki, ja je bardzo lubię. Jest bardzo duża paczka, fajny mają skład. Także ym, od czasu do czasu lubię po prostu sobie je zjeść z mlekiem. Tu mamy ser rycki, koneser, ale słuchajcie, niedawno nie go trafiłam. Go chyba raczej na pewno yy, nie było w Biedronce wcześniej i popatrzcie, on ma tak rewelacyjny skład. Trochę mi tutaj cień pada, bo tu jest tylko y, sól, mleko i kultury bakterii. Także wow, i jest przepyszny w smaku. Ta paczka kosztuje coś około u nas czterech złotych. Tu są bataty, do rybki będą. I tutaj właśnie z Lidla orzechy nasze ulubione i te ziemne. Te prażone, niesolone. Też są bardzo dobre, pyszne są w ogóle. A tu mamy płatki. <laughs> Kacper sobie wziął nowe. Bo mówię, od czasu do czasu, jak nam już brak pomysłów na jakieś śniadania, kolacje czy coś, to, to po prostu, żeby one były w szafie. Dawno, dawno ich nie było, żadnych płatków, więc kupiliśmy. A tutaj Kacper sobie wziął takie. I u nas jest na zasadzie tego, że co chłopaki sobie wezmą, wymyślą, szczególnie Kacper, bo Mikołaj jeszcze za bardzo głosu nie ma, to tata potem to zjada. <laughs> Już się biedny um, zastanawiał właśnie, czy to będzie na zasadzie jednej łyżki wzięte i e, nie smakuje mi w ogóle. I będzie musiał to wszystko biedny pozjadać. Bo u nas się jedzenia nie wyrzuca, nie marnuje. Tata jest dzielny i daje radę. <laughs> Także dalej jedziemy. Ciecierzyca. W Biedronce też była kupiona. I będą kotlety z ciecierzycy. Bo teraz ostatnio było leczo z ciecierzycą, a teraz będą kotlety. Takie rurki w Lidlu, waflowe, one są bez tego środka. Jak się po prostu nam chce coś słodkiego czy coś, żeby to leżało, bo to może tam leżeć ile, ile się chce. Tu mamy pastę tahini, też z Lidla. Pasta sezamowa, też do tych właśnie kotletów z ciecierzycą. Tu mamy y, sos sojowy, bo nam się skończył do makaronu. Mamy kubusia Watera. Te dwie wody Polaris, bo ostatnio był żywiec, są pyszne naprawdę. Fajnie smakują. Tu mamy pieczarki. Standardowo nasza oliwa z oliwek. Ostatnio była inna, teraz ta. Wafle kukurydziane. To yy, takie wafle mamy zazwyczaj w samochodzie, wiecie co, jak gdzieś jedziemy, takiego wiecie, żeby coś przegryźć na szybko, bo jak jesteśmy w samochodzie, to jest to zazwyczaj bardzo dużo godzin, bo albo gdzieś jedziemy, dojeżdżamy, albo coś załatwiamy, robimy i no takie wafle po prostu nas ratują.
Tu mamy y, kaszę jęczmienną. Tu mamy ryż biały. Tu mamy puszkę z fasolką białą, bo dorwałam znowu w Biedronce. Będzie fasolka po bretońsku, ale to na zasadzie te grochówki. Jeszcze nie wiem kiedy, ale żeby była. <laughs> Tu mamy makaron, bo był na promocji, ten dwa, kup dwa będzie taniej. To każdy chyba zna tą promocję. E, właśnie do tego makaronu po chińsku, bo ten e, makaron ryżowy też gotujemy. Nawet jest teraz, widzę, w stałej ofercie w Biedronce, także super. E, ale po prostu ten makaron też tak na zmianę z tamtym, bo on też jest bardzo dobry do tego właśnie po chińsku. Tu mamy ziemniaczki, parę na zupkę, albo grochową, albo ogórkową, bo tak nam się chce ogórkowej. W ogóle uwielbiamy z moim mężem ogórkową. Tu mamy marchewkę, tu mamy serfeta, bo będę robiła serfeta zapiekany z warzywami. Będziemy próbować, bo taki przepis wyczaiłam, także jestem bardzo ciekawa właśnie jak, i w jaki, jaki on ma smak po zapieczeniu. O, to mnie bardzo interesuje i zobaczymy. Tu mamy banany dla taty, dla Kacpra do szkoły, jabłka, no ser pokazywałam. Także takie cotygodniowe większe zakupy. Jeszcze mamy, ym, chemii nie kupowaliśmy, bo jeszcze mamy. Chyba wszystko. Chyba tata ma gdzieś jeszcze swoją kolę, ale jeszcze nie wyciągnął, bo tata lubi bardzo sobie kolę wypić tak do posiłku czy coś. No i chyba wszystko. Także co, kochani, ja już się z wami żegnam na dzisiaj. Subskrybujcie nasz kanał, bądźcie z nami na bieżąco. Dziękujemy bardzo tym, którzy z nami byli, oglądali. Pozdrawiamy Was, kochani, i widzimy się już następnym razem. Także trzymajcie się i do zobaczenia. Pa!